Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mr. KubaYT dzisiaj zagramy w Minecrafta. I sobie teraz kopiemy drewienko. Idziemy do kopalni. Może tu jakąś kopalnię znajdziemy. Co ty jesz? To już mój pierwszy odcinek fajną nagrywarką. I oczywiście to musi być Minecraft, to musi. To musi być ten głupi Minecraft. A te inne odcinki aparatem to nie będę kasował. Bo mi się podobają, ale nie kasuję. Żeby mieć więcej odcinków, to nie będę kasował, że nie będę taki głupi. To jest ta kopalnia? Tak. Nie, moje drewno. Auć, moje pochodnie. Co to za hańba, nie podstawiłem swojego skina. To jest mój skin. Dobra, idziemy tam na dół. Zobaczymy, co tam będzie. Kupa. <gasps> Law, diaksy! Nie myślałem. Cicho. Wystraszyłem się już pan do tej lawy. A to przecież drewniany. Myślałem, że wykopię drewnianym żelazo. Się już myli, bo nie grałem dawno Minecrafta.
Ja też pójdę w tabelę.
Nie.
Tak. No, mieć więcej przyjść.
Okej, ale cicho. Pochodnie. O, redstone i żelazo. Stawiłem crafting tam, nie! Cicho. Okej, idziemy tam na dół.
Przycisz. Znaczy zamknij drzwi. Nagrywam. Przycisz. Ło, ale wolno. Czy potrzebny mi gravel? Ale mi aż tyle gravela niepotrzebne. A tu nie widać. Tu jest węgiel. Okej, mam 16 pochodni. Żebyście coś widzieli, jak tam pójdę gdzieś dalej. A to kopalnia jest strasznie duża. Muszą być tu diaksy.
Kuba, jeśli mi
Co? Jakie szczęście.
Kuba, jeśli mi
Co? No cicho.
gdzie?
Nieważne, cicho. Cicho. Redstone. Redstone nie wykupuję innych tam rzeczy. Bo niepotrzebne mi są na razie. Tu nic nie ma. O, mam przesikane. Nie, nie mam. Albo mam, albo nie mam. Albo mam. Nie! Jakie szczęście. Pewnie gdzieś tu są już blisko diaksy, ale ich przegapiłem. Myślałem, że tu jest lawa. O, tu jest dużo rzeczy. Tu jest dużo ciekawych rzeczy.
Tak wysoko to nie będzie chyba diaksów. Ale sprawdźmy. Ja tu nigdzie, nigdzie nie widzę diaksów. Sobie może dorobię jeszcze pochodnie. Co tam będzie? Zobaczymy, to mi się nie chce iść. O, tu coś będzie. Tu już będą diaksy na stówę. Albo na razie nie. Albo złoto. Może sobie już przepalimy, ja sobie zrobię koks jabłka. Sobie potem zrobię koks jabłka, bo to jest przydatne. Drewno dam. Ja sobie tutaj pozwiedzę i może diaksy gdzieś znajdę. Żebym nie zgubił się od craftinga i od tego. To tutaj sobie przejdę tylko. Co?
Ej, węgiel!
Dobra, cicho. Kurde, wpadnę do lawy! Nie! Jakie szczęście, jakie szczęście. Ty gdzie ja dałem rzeczy? Znalazłem. Dobra, cicho. Przypaliłem się już tak szybko? Kilof. Lepiej się podkopię i zobaczę, czy nie ma pod tym lawy. Tak, ja wiedziałem. Wiedziałem, dobrze się nie kopałem. Żebym zagalopował. Kurde, teraz muszę jakoś to zrobić, żeby mi tam złoto nie wpadło. Dobra, nie wpadnie. Nie wpadło mi. Bardzo dobrze, ale crafting może wpaść i mi, że nie, potem nie będzie starczyło na crafting. Jest, nie wpadł. Jakby wpadł, to by było jajo. A tu na górze co jest? Nic nie będzie. Tak myślałem.
Kuba.
Co?
Węgiel.
Kurde, nie!
Kuba, węgiel tu jest.
No i co?
Kuba, nie proszę.
Później.
Bo to bez podstawienia.
Brakuje pochodni. Też może będę kończyć ten odcinek. W następnym odcinku będę tutaj w tej kopalni, tu będę, może coś znajdziemy. To trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!